Witajcie wszyscy, ja jestem Jumperr, a to jest kolejny odcinek naszej serii Minecraft Toy Story 2 według Pitcha. Ach, znowu, tak. I cóż, dzisiaj porobimy. Dzisiaj tak teoretycznie skończyliśmy już zadanie w salonie. Aczkolwiek ja bym chciał jeszcze, jak mówiłem w poprzednim odcinku, zajrzeć tutaj, bo wydaje mi się, że tutaj i tam to są normalnie kopalnie, jak to się, kopalnie tych kasy. Więc co my zrobimy? My pójdziemy na górę. Wow. Ale dźwięk mi dał. Trochę sobie poprzednio podwyższyłem. Bo tam coś robiłem. Jezu, jak ja dawno nie grałem w tą grę. W sensie w tą grę. Chodzi mi o ten zapis. Nie, naprawdę strasznie dawno. Tutaj właśnie zgubiłem. O. Ups. Upsi. <laughs> Sorry, przez przypadek nacisnąłem zły klawisz. Tutaj chyba była, o ile dobrze pamiętam, garaż, tak? Tak. To jest piwnica, do której prawdopodobnie dzisiaj już się udamy. A czy jeszcze nie wiem. Się zobaczę jeszcze. Dam, dam, daram, dam, daram. O, coś mnie tu warczy. Bezombiaki. What the knobs. I teraz tutaj. I taki fail ginę. Jak to ja zwykle mam w zwyczaju robić. Ała. <laughs> Wiedziałem. Tak być musiało. Tak być musiało, naprawdę. To zrządzenie losu. O, i teraz jest tutaj to zielsko denerwujące. Przecież przynajmniej ja go mnie denerwowało. Bo spadłem na nim, pamiętam. I się nie zabiłem. Spadłem i się nie zabiłem. Teraz jak spadniesz i się nie zabijesz, to to już jest dziwne. Przynajmniej w moim wykonaniu. No. A, nie, fuck! Fuck, fuck, fuck!
Nie no, wiedziałem, coś takiego musiało się stać. No god. O Jezu. Game mode. Ja nie cheatuję. Gdzieżby znowu. O. Ja nie cheatuję, pamiętajcie, nie widzieliście tego. What the fuck? O, super, no. Zajebiście. A, bo pomyliłem się troszkę. No i jeszcze pada, super. What the fuck? A, to jest creeper, ja myślałem, że to głowa jakaś, no i tak. Okej. Geronimo, ale się tnie. Jezu, ale to się wszystko tnie. Oj, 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 oj. Powrót klatek. Okej, teraz gdzie ja zginąłem? Tutaj. Game mode 0. Zbieramy wszystko. Może jednakowoż może przydać. Tutaj hop, hop, hop. Nakładamy sobie dynię na głowę. Drewniany miecz, żelazny miecz. Tutaj, tak. Okej. Okej, tak. O, siema. Stasiu! Stasiu! Iron Sword. Siema. Jak zapewne widzicie, gram już na update'cie 1. Dobra, wiecie co? Pozabijam troszkę tutaj potworków. I myślę, że przejdę już do tej piwnicy. Po pierwsze jeszcze nie wiem dokładnie, gdzie ona jest. Jezu. Kurde, Jumperr nie potrafi się bić. Ja. <laughs> Ciekawe, kto to zrobił. No. Po pierwsze nie... O nie, Spider Jockey. Chyba tak to się nazywa. Ale fart, że się mnie tutaj zrespawnił.
Teraz tak pełne skupienie. <laughs> Cóż za snajper. Upsi, upsi, upsi. Siema. Dobra, świetnie. Okej. Lecimy. Lecimy do piwnicy. Wydaje mi się, że to będzie tu. Ale nie jestem pewien. Może to być jednym równocześnie też, nie wiem, tam gdzieś. <laughs> Nie no, tam to by było nie... To może być. Hop, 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 hop. No kurczę. No Jezu, co ja? Piłem coś przedtem, że nie potrafię trafić. Nie no, żartuję, nie jestem na kacu, spokojnie. Usłyszelibyście. No siema, no siema, no siema, chodź. <laughs> O kurde. Super. O, dużo mam tego jedzonka już. To pasuje. Pożywię się. Kuchnia jeszcze, what the fuck? Ale dobra, wiem, że to jest... Dobra, zadania w salonie mam zaliczone. Czyli, że mogę teoretycznie polecić już. Jezu, ale ma zaciesz na twarzy ten zombie, no patrzcie. <laughs> Nie. On chce mnie zgwałcić. Nie. Kurde. Świnka. Lecimy. Ała! Kurde, czemu ja nigdy nie widzę tych drabinek? Kuchnia. Spoko. Tak. Inksak, what the fuck? Ale mi się fajnie zrymowało. Inksak, what the fuck? Kolejny inksak. What the fuck? <laughs> Jestem lepszym od ciebie snajperem. Celuję w twój łeb. Haha. Teraz co można tu zrobić? Pach. Pach. O, ten znowu ma taki zaciesz, no patrz. <laughs> Zgwałcę cię, zgwałcę cię, zgwałcę cię. Nie.
O, dobra. Piąty poziom, jej! Wow! No nie! Fuck! Co za menda? Co za... What the hell is going on? Kurde. Co za szkielet. Aha, tam są. Ja się jakoś spróbuję tam dostać. Tutaj. Do tego gościa, bo widzę, że tam jakieś zadanko on mi da. Tutaj też. O Jezu, tu jest lód. Oh God. Ale ten, to coś się zbiorę. A, tutaj mogę się dostać. Jezu, ja tego... Tak. What the fuck. O, kurde. O Jezu. Tutaj nic nie ma, więc hop. Kurczę, znowu głowa szkieleta. A ja nie wiem, czy te szkielety też są traktowane. Chyba tak, no ale... No what the fuck. O! O wielki Boże Słońca, oświeć nas swym darem. O! Zadania w kuchni, zadanie siódme, zadanie ósme, zadanie. Inne wyzwania. <laughs> Nie zgadłem. Dobra, zadanie w kuchni by Pitch Black. A tak w ogóle to tutaj schowam wszystkie moje. Hop. Super. I to też schowam. I to też. I to też w sumie mogę. Zadania w kuchni. W kuchni czeka na ciebie wiele wyzwań. Między innymi musisz uratować owieczkę i odnaleźć Pizza Planet. Przeszukaj też lodówkę, może tam być coś, co ci się przyda. Intrygujące. Zadanie siódme. Pierwsze zadanie w kuchni to odnaleźć Pizza Planet ukryty gdzieś wysoko na szafkach. What the f... Nie, nie. Żartujesz sobie chyba ze mnie. Nie.
Nie. Wcale nie, nie. Ja tam nie idę, nie! O fuck! What the fuck? Jezu, zadanie ósme. Musisz uratować owieczkę, która ugrzęzła na lodówce. Pośpiesz się, zanim zrobi sobie krzywdę. Z tego co mi wiadomo, to nie jest ostatnia owieczka, która wpadła w tarapaty do domu. Skąd ja to znam? Inne wyzwania. Pozostałe wyzwania to przede wszystkim odnalezienie wszystkich punktów ukrytych nie tylko w szafkach, ale i w wielu innych miejscach w kuchni. Spoko. Aż się boję, ile mi punktów mi wypadnie. No bo tak trochę cienkawo mi to. Ty, czy jest teraz dzień w ogóle? O. Teraz dzień być musi. Co my możemy zrobić? Łała! O Jezu. <laughs> Ty mądry jestem. Dobra. Chyba teraz spróbuję wejść tutaj. Tak, wejdę po owieczkę. I tutaj znajdę ten Pizza Planet. Tak, to jest dobry pomysł. Teraz jak mnie coś zestrzeli... Nie, nie zestrzeliło mnie nic. Super. Okej. Przydałoby się jeszcze gdzieś jakoś tak... O! No kolejna głowa szkieleta, what the fuck? No chyba, że. Nie wiem, no. Naprawdę coś jest tu nie halo. Ale never mind. Sorry, kolejna głowa szkieleta. Nie. Nie. Uff. Już myślałem, że tu ugrzęzłem. Fuck. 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 Nie. Nie mówcie. Nie. Ej, nie. Jak to? What? Co? Ej. Fail. Oj. Oj. Ups, ja nic nie zrobiłem. Dobra. To chyba nic nie zrobiłem.
Ale słychać ten deszcz. O! Pomogę ci. Dobra. Jej, zrobiłem dobry uczynek. Kran. Tak. Co tam jest? Dobra. Tam chyba nie warto schodzić. A może i warto, ale mi się nie chce. <laughs> Kurczę, poczekajcie. Sorry za cheat, ale po prostu jest tak głośno. O. Tak może być. Trochę przyciszę jeszcze muzykę, bo tak trochę za głośno leci. No, musi mnie dobrze słychać. Jak ja sam siebie nie słyszę, no to what the hell. O! Jest dobry znak, to jest normalny ten, normalna czacha. W sensie, czacha, no. Upsi! <laughs> Jaka szkoda. Coś się przypaliło. Dobra, teraz zjem tą złotą karotkę. Ła! Ała! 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 Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie! O Jezu. O Jezu. Oh God. Trochę stracha było. Kolejna paskuda gdzieś jest. Siema. Super. Tutaj gdzieś jest kolejna paskuda. No to nie robi. O! Tu coś jest. Bo jak po to what the fuck sięgnąć. Uff. Myślałem, że spadnie, no i będzie, no lipa. Aha.
Nic tu, nikt nic nie robi. Aha. Sporo zadanek tutaj. Dobra, chyba zaryzykuję. Właśnie jak trochę będzie. Geronimo! Uff. Dobra, nie zginąłem. Tam, tam. Okej. Coś mi powiesz? Nic mi nie powiesz, okej. Zadanie dziewiąte. A, i Pizza Planet. Ach, Bas, jak dobrze, że jesteś. Gdybym się nie ty, to spadłabym i poczochrała sobie klaczki, dobra, <laughs> nieważne. Masz tu nagrodę za swoją odwagę. Ach, jest jeszcze coś, co powinieneś wiedzieć. Moja siostra zniknęła jakiś czas temu i nie mogę jej nigdzie znaleźć. Myślałam, że będzie w kuchni, ale jej tu niestety nie ma. Słyszałam jakieś beczenie dobiegające z piwnicy, ale boję się tam iść. Sprawdziłbyś to? Proszę cię, Bas, proszę, proszę, proszę. Okej. Spoko. O Jezu, o tu, a, bo tu jest jeszcze... A to może jak będę wracał, będzie lepiej. Hop. Nie! Fuck! Kurczę! Dobra, ja bym się z wami żegnał już. Tylko jeszcze wezmę swoje rzeczy. I tak dalej. Tak, Wendiego. Kurczę. Nie no, fail za failem. Gdybym mi się chciało nazywać swoje odcinki. <laughs> Nie, teraz tak szczerze. Gdyby mi się chciało nazywać swoje odcinki, to nazwałbym ten odcinek fail za failem. Tak. Niestety. Teraz gdzie ja byłem? Tu byłem.
Dobra. Okej. Game mode 0. Hop, hop. Okej. Jeszcze po sobie poustawiam. Z uporem maniaka ustawiam sobie rzeczy. Co z tego, jak i tak chwilę potem ginę. Tak by the way zupełnie, ale... Czaszka szkieleta. Surprise. Dobra. Zły klawisz. To było na tyle. O. Nie, Jezu! Myślałem, że znowu wpadnę. To by było na tyle. Tutaj z owieczką w tle się pożegnam. Be, powiedziała owieczka. No dobra, to by było na tyle. Już trzeci raz mówię. Jeśli film się podobał, to łapkujcie. Subskrybujcie, jeśli seria wam się podoba. No i komentujcie. Komentujcie, czy robię dobrze, źle, czy beznadziejnie i tak dalej, i tak dalej, etc. Dobra, cześć.